Kim jest ostatni z dżinów? Co ukrywa cesarzowa Beatrix? Dzisiaj przeanalizujemy sobie te najdziwniejsze, najbardziej tajemnicze opisy odcinków, które niedawno dostaliśmy. Jeśli film Ci się spodoba, możesz zasubskrybować kanał. No a teraz lecimy. Jak wiemy, dżinowie powracają i to w wielkim stylu. Z opisu odcinka wiemy, że ninja podczas swojej wędrówki natkną się na ruiny Ninjago, gdzie znajdą dżina, który posiada moc żywiołu. Jednak kim może być ten dżin? O, ja wam powiem, kto to jest. To jest No nie, to nie jest Nadakhan, to jest ktoś inny. Jakaś nowa, tajemnicza postać, która najpewniej z czasem zostanie uczniem naszych ninja. Proszę, niech go będzie szkolił Jay. To jest moje małe marzenie. Na pewno jest to bardzo tajemnicza postać, jednak czy nie wydaje wam się, że będzie troszkę zbyt potężna? Wiecie, Nadakhan sam w sobie nawet bez tego miecza był niezwykle potężną istotą i pomyśleć, że teraz będziemy mieli dżina, który będzie miał te same umiejętności, a do tego jeszcze moc żywiołu? No to chyba będzie zbyt przesadzone. Jednak odchodząc od dżina, bo o nim chyba wszystko, co już wiemy, powiedziałem w poprzednich odcinkach, zwróćcie uwagę na bardzo ważną informację, która się tutaj pojawiła. Ninjago dalej istnieje. Może jest w rozsypce, ale jednak dalej jest. Jak się okazuje, krainy po zniszczeniu nie znikają totalnie z uniwersum, ale ich szczątki dalej tam są. Są w tym samym miejscu, gdzie kiedyś było całe królestwo. Jest to niezwykle ważna i ciekawa informacja. Po oglądnięciu sezonu 6 myślałem, że to koniec tej krainy. A tutaj proszę, wygląda na to, że można ją nawet odbudować. Kto wie, może kiedyś Ninjago powstanie z ruin i znowu będzie pięknym królestwem. Drugi odcinek, któremu chciałbym się bliżej przyjrzeć, to odcinek 16, czyli Kraina Rzeczy Zagubionych. Ninja używają w tym odcinku zaklęcia, żeby znaleźć trzy smocze rdzenie i trafiają do Krainy Rzeczy Zagubionych, gdzie odnajdują ślady smoków. A więc mamy potwierdzoną kolejną krainę, czyli właśnie Krainę Rzeczy Zagubionych. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś wyciekły fałszywe opisy odnośnie właśnie drugiej części i tam była dosłownie ta sama kraina. Przypadek? Według tamtejszych opisów została tam wygnana siostra cesarzowej Beatrix, ponieważ jak wiemy z opisów postaci, ale takich już oficjalnych, Beatrix miała siostrę, którą z pomocą Lorda Rasa wygnała właśnie do jakiejś takiej tajemniczej krainy. Ale ona jest wredna, jak mi się wyświetla, to mam ochotę rozwalić ten telewizor, nie?
Co więcej, ta jej siostra ma moc żywiołu. Och, czyżby kolejny uczeń naszych ninja? Szczerze to nie mam pojęcia, jak można być takim złolem, żeby wygnać swoją własną rodzoną siostrę, ale mam pewne podejrzenia, bo ta siostra miała być pierwsza w kolejce do tronu, to ona miała rządzić imperium i wydaje mi się, że chciała to robić troszkę inaczej niż Beatrix, wiecie, bez torturowania smoków i tak dalej. No a Beatrix się to nie spodobało. Sama chciała władzy i chciała tej władzy w starym stylu, czyli taki totalitaryzm. Wiecie, skądś to znamy, nie? Jeśli chodzi o samą krainę, to wydaje mi się, że jest to coś w rodzaju czarnej dziury. Miejsce, gdzie trafiają wszystkie odpadki i zapomniane rzeczy z całego uniwersum. Jestem w ogóle ciekawy, jak jakieś zaklęcie pomaga znaleźć te trzy smocze rdzenie, które są naprawdę bardzo ważne. Tak króciutko podsumowując to, co powiedziałem, nowy dżin to nie jest Nadakan, łączę się z wami w bólu fani szóstego sezonu, no a Beatrix to naprawdę wredna i bardzo egoistyczna kobieta. Ale to już chyba było wiadome po tym, jak zamknęła Lorda Rasa. Raz pamiętaj, kochamy cię, jesteś świetny, nie przejmuj się tą babą. Dajcie znać, który odcinek z tych dwóch zapowiada się dla was ciekawiej, a ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Hej!